Witam wszystkich. Jesteśmy na Bednarach, rok 2021. Przejdziemy się po stanowisku Agrimetu. Przywieźli na pokazy Głębosza. Pierwszy rok sprzedaży. Ząg tego typu. Hydraulika. Zabezpieczenie na amortyzatorach gazowych. Głębokość regulowana hydraulicznie na klipsach. Wał. Zbieracz kamieni. Taki przetrząsacz do ładowarek, do ciągników.
Takie coś powinniśmy mieć do
Kultywator. Zabezpieczenie hydrauliczne. System z Horscha. Najlepszy. Głębokość regulowana na klipsach. Półka talerzowa regulowana. Wały do wyboru. Tu mamy płaskownikowy. Talerzówki. Od małych po 8 metrów. Tu mamy największą talerzówkę na dzień dzisiejszy dostępną. Kolejna talerzówka 5-metrowa. Koła podporowe z przodu, regulowane na klipsach. Talerze 520, 560. Wały dopinane.
Ceownikowe podwójne.
Trzeba iść znaleźć tego.
Regulacja na klipsach głębokości. Po dwa siłowniki na rozkładanie części talerzowej. Tu mamy czwóreczkę, bronę talerzową, już zawieszaną, rozkładana hydraulicznie, łamana na pół. W tym wydaniu z wałem płaskownikowym. Zabezpieczenie we wszystkich talerzówkach na gumach. I mamy jeszcze wał do pryzm kiszonkowych. Ma ten boczny offset. Na hydraulice można do jednej strony sobie odsunąć. Zalewany bęben, żeby zwiększyć jego masę.